Dzień dobry, witamy dzisiaj Państwa w Energy Gaz Polska. Chcielibyśmy przedstawić montaż instalacji gazowej do Audi S4, tutaj w nadwoziu B8. Jak widzimy, jest to auto z potężnym silnikiem. W tym przypadku jest to silnik 3-litrowy z kompresorem, czyli tak zwany 3 litry TFSI. Legitymował się on mocą 333 koni. Oczywiście dla klienta to było za mało, zmodyfikował to auto do niebagatelnej mocy 450 koni. Została tutaj zamontowana instalacja KM Evo Sky Direct do tego właśnie typu aut. Pokażmy jej poszczególne elementy, te co widać. I tak, na pierwszym planie widzimy wtryskiwacze gazowe, w tym przypadku są to wtryskiwacze ACW031BFC. Bez problemu sprostają tej mocy. Tam w podszybiu widzimy komputery gazowe, w tym przypadku dwa reduktory i cały zestaw filtrów. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest to około 22 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 23 litrów plus około 3 litrów benzyny, czyli oszczędzimy na każdym 1000 km blisko 380 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to około 970 zł, na LPG już będzie to około 590. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie mamy zamontowany, jak widzimy, w miejscu bardzo widocznym na życzenie klienta. <clears throat> Przechodząc dalej na tył, wlew gazu mamy pod klapką. Jak widzimy, zmieściliśmy tutaj pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek. Zbiornik w aucie został zamontowany zbiornik walec. Dla klienta nieistotny był tutaj akurat nieistotna była tutaj funkcjonalność bagażnika. Prym tutaj wiedzie zasięg na gazie, dlatego został zamontowany zbiornik 110-litrowy, co <clears throat> da nam dystans na jednym przejeździe od tankowania około 400 km. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji KM Evo Sky Direct w tym konkretnym aucie jest to koszt 8000 zł i zwrot następuje po około 21 tysiącach km. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy i do subskrypcji naszego kanału i oczywiście lajkowania.